Kochani, tutaj mamy czytanie, odpowiedź na wybierz kartę pod kątem miłości. Ogólnie po prostu tutaj. Jeśli chcecie sobie zobaczyć po prostu, kiedy poznacie docelową osobę, bądź po prostu jakie tutaj będą okoliczności i tym podobne rzeczy, bądź zweryfikować wasz związek, to oczywiście was zapraszam, was oczywiście na priv. Nie będzie to do każdego, ale może być to ciekawe właśnie przesłanie, z czym się tu można po prostu liczyć. <clears throat> Zostawcie oczywiście ślad po sobie tutaj, jak polubicie post, to będzie mi miło, jest to zawsze fajna zachęta, no i dajcie znać w komentarzu, co oczywiście sądzicie. Jeśli jesteście, może jesteście w sytuacji, że macie do czynienia po prostu z jakimś zwątpieniem w ogóle w partnerstwo, brakiem po prostu nadziei, aspiracji, lub jest sytuacja braku wspólnej aktywności, planów, po prostu tak na przyszłość tutaj tak, lub jest taka sytuacja, że brakuje szczerej, otwartej rozmowy, lub ktoś jest po prostu powierzchowny, nie robi tego, co mówi, tak, i tutaj może pojawić się taka po prostu tutaj też płytkość, lub po prostu nie ma takiego powera, entuzjazmu, żeby tutaj cokolwiek w tym temacie robić. Być może taki po prostu też jest problem. Natomiast od 1 do 6 tutaj, bo ciężka jest ogólnie energia ogólna, że tak to ujmę. No to cóż, jedynka tutaj ma trochę taką problematyczną kartę, bo wy teoretycznie macie poznanie tej faceta do romansu, nawet jakiegoś ciekawego faceta, ale tutaj może być problem właśnie też z inną relacją, z inną osobą. Tutaj mogą być jakieś problemy właśnie z tymi emocjami, z tymi odczuciami. I tutaj może być ktoś, kto na was leci, was pragnie, pożąda, pokazuje się jako osoba atrakcyjna, fajna tutaj, tak, do relacji, ale uczuciowo, emocjonalnie może was zwodzić, może was manipulować tutaj, tak. Czasami to jest sytuacja, że jesteście w związku jakimś stabilnym tutaj, ale nie jesteście jakoś tak zadowoleni uczuciowo i może pojawić się nowy mężczyzna, nowa osoba. Innym razem no jest to takie coś po prostu, że seks bez uczuć lub po prostu macie do czynienia z dwoma osobami. Tu może być problem ze znakami tutaj też wodnymi. I tutaj z jednej strony może być ktoś, z kim fajnie się spędza czas, jakąś aktywność tutaj tak, ale już pod kątem uczuć, emocji po prostu tak, tej empatii, zrozumienia, to tu już jest gorzej. To może być poznanie faceta, który nie angażuje się typowo tak emocjonalnie lub trochę po prostu wykorzystuje was emocjonalnie, nie jest taki stały tutaj lub ma jakieś w ogóle problemy trochę sam ze sobą, jak ja to nazywam. A z drugiej strony może to być problem, że trafi się dwóch kandydatów i będzie trzeba podjąć po prostu jakąś decyzję, bo jeden z nich po prostu nie będzie tutaj dla was dobry albo po prostu korzystny. Tu są problemy decyzyjne, tak? I czasami to jest po prostu chęć niby szukania, ale też nie do końca takiego przekonania, czy się opłaca, czy warto, czy potrzebuje. To jest taki dysonans. Tak czy siak dwie osoby. Jedna niekonkretna, niestabilna, druga tutaj może być po prostu też jakaś zwodnicza.
Dwójka ma sukces, ale ktoś to po prostu może nie mieć takich typowych wartości moralnych czy jakichś takich decyzyjnych, tak? I tutaj może pojawić się taka podwójna moralność generalnie, że pod kątem poglądów, planów na przyszłość tutaj, tak? Jest kłamstwo, jest problem, brakuje takiego porozumienia, to jest czasami wygoda za zaspokajanie swoich pewnych potrzeb tutaj, tak? W relacji. No jedynka może po prostu mieć relację, z której po prostu ucieka w kierunku nowej osoby, a u dwójki może być coś takiego po prostu tutaj, że braknie tego porozumienia. Będzie potem oczywiście pokonanie tego problemu, tak? Tych różnic być może między wami rzeczywiście tutaj. I tu może być jakiś kryzys, że nie wierzycie w partnerstwo albo ktoś po prostu no trochę jest taki fałszywy, tak? Ale potem może to wyjść na jaw. No finalnie tu się pokazuje sukces, jakieś zwycięstwo. Wy możecie kogoś poznać, tak? Ale tutaj pod kątem właśnie jakichś poglądów tutaj, tak, porozumienia, może być po prostu też jakiś dysonans, że tutaj no jednak to dosyć sporo po prostu się możecie różnić w tym wypadku. Takie coś tutaj się po prostu pokazuje w tej kwestii. No generalnie tutaj może być po prostu też, że jakoś udaje Wam się szybko dojść do jakichś sukcesów w relacji, ale z takim głębszym, poważniejszym porozumieniem to tu już jest po prostu słabo w tym wypadku. Trójka ma tutaj jakieś nieporozumienia, brak konsekwencji. Być może jest jakieś porozumienie, harmonia i spokój, ale potem przyjdą jakieś konflikty tutaj, tak? Nie ma jakichś zmian tutaj, tak? To jest czasami takie, że może coś zrobić, może coś nie. A są to też takie karty, które mówią o tym po prostu, że stoi się w miejscu i się nie podejmuje działań, rezygnuje się tutaj, tak? Tutaj mogą być takie też takie trochę przejściowe etapy, że są kłótnie, nieporozumienia, inne plany, inne wypowiedzi, naprzemiennie z okresami po prostu harmonii i tutaj spokoju. Takie coś tu się pokazuje, tak? W tym wypadku, ale tutaj trochę brakuje konsekwencji czy jakiejś odpowiedzialności generalnie po prostu na przyszłość w tym wypadku tutaj, więc z tym generalnie tutaj, no cóż, będzie po prostu problem tutaj dla trójek. Może być takie coś po prostu, że trochę nie macie pomysłów albo macie problem z budowaniem też relacji, z dogadaniem się, a może być utrzymywanie po prostu spokoju, rutyny, że jest harmonia i być może jesteście w sytuacji, że pasuje wam tak jak jest i tyle. Tu może być brak większych zmian. Czwórka ma problemy trochę może z pracą, współpracą, coś by chciała, potem on nie chce i to jest w ogóle taki problem z budowaniem relacji lub po prostu jesteście zawieszeni na czymś, co się nie rozwija, co nie rusza, a z drugiej strony wątpicie, nie wierzycie w to, albo szybko się poddajecie lub po prostu cały czas macie taką niesprzyjającą energię, że trochę jest taki pesymizm, chcielibyście coś zrobić, ale może nie i tak się trochę nie zabieracie. Tu może być takie coś, że każdy jest zajęty swoimi sprawami, wy na grzyby, chłop na ryby, tutaj problem może być jakiś z pracą, tak, z kasą, z porozumieniem tutaj. Relacja może być taka przeciętna, bardzo powierzchowna i że wy się strasznie oddalacie po prostu, tak, i tu nie ma radości. A jak jesteście samotni, to tu może być jakiś okres po prostu, że Mało się angażujecie, trochę wątpicie tutaj, tak? I dużo macie jakichś takich przeciwności losu, że po prostu jakoś wam się nie składa i nie układa, tak? Tu jest generalnie z tym po prostu problem i tu macie jakieś takie po prostu niepowodzenia. Inne też problemy mogą was od tematu partnerskiego tutaj odciągać. No tutaj jest taki raczej pechowy po prostu okres czasu przed wami. Piątka tutaj może dobrze zarabiać, albo za dobrze prosperuje, albo ma za silny, za mocny charakter tutaj, tak? Jest za bardzo niezależna i inne osoby wymiękają, albo bardziej się skupicie na pracy, na jakiejś po prostu karierze. Z innej strony jest to po prostu przejęcie inicjatywy, wzięcie się za związek tutaj, tak? I takie jakościowe poprawienie po prostu tej relacji. Będzie to sprzyjało oczywiście w relacji pod kątem pracy, biznesu czy jakiejś pracy oczywiście w tej tematyce. Dobre karty, żeby relacje poprawić, bardziej się zaangażować, ale również są takie karty, że singiel czy singielka może wybrać bardziej skupienie na pracy, na obowiązkach zawodowych tutaj, tak, na swoich celach, postanowieniach tutaj. I to Was najmocniej po prostu tutaj zaabsorbuje czy zainteresuje, tak? Taka może to być po prostu kwestia. Szóstka ma typowo poznanie nowej osoby, nowy początek, nowy etap w życiu miłosnym, otwieranie się na nową miłość, na nowe uczucia tutaj, na nowe generalnie relacje. I Wy możecie nawet wejść w relację z osobą taką młodą tutaj, tak? Może nawet nieodpowiedzialną. To może być jakieś infantylne, ciekawe, ale pełne pasji, ognia, uczucia. Przed Wami może być nowy romans, zupełnie coś nowego tutaj, tak? Nieoczywistego tutaj i dla Was są dobre karty na rzeczywiście nowe relacje, a w stałych, stabilnych związkach może wrócić ogień, power tutaj, tak, swoboda, jakieś nowe pomysły, nowe inicjatywy, co mogą Wam bardzo po prostu sprzyjać. Powiedzmy, że dwójka, trójka, czwórka zwłaszcza ma pecha, a jedynka i oczywiście piątka, szóstka mają super karty. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, pa pa.